Rozdział trzeci. Rozbity statek. Cała załoga zbiegła się, usłyszawszy okrzyk Dicka. Nie będący akurat na służbie, wyszli na pokład. Kapitan Hull także skierował się ku przodowi statku. Pani Weldon, Nani, a nawet obojętny na wszystko kuzyn Benedykt wybiegli na pomost, aby zobaczyć rozbity statek. Jedynie Negoro nie opuścił zajmowanego stanowiska w kuchni i z całej załogi on jeden okazał się zupełnie obojętny wobec tego wypadku. Wszyscy pozostali wpatrywali się z wielką uwagą w pływający po morzu przedmiot, kołysany przez fale w odległości trzech mil morskich od Pielgrzyma. Co to może być? Zapytał jeden z majtków. Pewnie jakaś wielka porzucona łódź, odrzekł drugi. A może w tej łodzi znajdują się nieszczęśliwi rozbitkowie? Zainteresowała się pani Weldon. Dowiemy się wkrótce, ale zdaje się, że nie jest to łódź, lecz przewrócony kadłub statku, zauważył kapitan. Być może, że to jakieś morskie zwierzę, wtrącił kuzyn Benedykt. Jakiś niezwykły potwór. Nie wydaje mi się, wyraził wątpliwość Dick. Więc jak sądzisz, co to może być? Zapytała pani Weldon. Przewrócony kadłub statku, tak jak powiedział kapitan. Zdaje mi się nawet, że rozpoznaję jego spód błyszczący. W istocie masz słuszność, zgodził się kapitan, a zwracając się do sternika dodał: Bolton, staraj się tak kierować naszym brygiem, abyśmy podpłynęli jak najbliżej tego statku. Słucham, kapitanie, odrzekł sternik. Powtarzam, upierał się kuzyn Benedykt, iż to z pewnością nie żaden statek, tylko jakiś zwierz potworny. W takim razie musiałby to być chyba mosiężny.